Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie i zapraszam na kolejnego vlogmasa, vlogmasa numer dwanaście. Słuchajcie, ja wczoraj farbowałam włosy i znowu nie wiem, czy będzie w kamerze widać, bo znowu widzę jakieś blond przebłyski, ale wydaje mi się, że są mniejsze niż zazwyczaj. No bo fajnie kolor złapał, jak zwykle, one są teraz ciemniejsze, potem będą jaśniejsze. Słuchajcie, dzisiaj kolejny dzień pełen em, niespodzianek i to takich bardzo pozytywnych. Już widzicie za mną, przyszedł do mnie dzisiaj elf. Nie spodziewałam się elfa w niedzielę, e, który przyniósł mi prezent na Mikołajki od pewnej cudownej osoby. I zobaczcie, co to jest. To jest kubek z zimowej edycji Costy. Zobaczcie, jaki on jest piękny. No to jest, wiecie, że ja kocham sarny, jelenki i w ogóle. I teraz, żeby was nie skłamać, będę patrzeć wam zaraz w oczy. Zobaczcie. I on przyszedł w tym pięknym pudełku, w przepięknym pudełku. I teraz, żeby was nie skłamać, przysięgam wam ostatnio, jak byłam w Coście. I to przysięgam wam na moje zdrowie. Na moje zdrowie wam przysięgam. Widziałam ten kubek i chciałam go kupić, ale mówię nie, szkoda mi, są inne wydatki. I mówię, nie powiem na tym na vlogu, że mi się ten kubek podoba, bo jeszcze ktoś usłyszy. I słuchajcie, widać, nie muszę niektórych rzeczy mówić, żeby niektórzy mentalnie się ze mną połączyli, że takim kubkiem naprawdę go chciałam mieć. I przysięgam wam na moje zdrowie, że chciałam ten kubek i ten kubek dostałam. Także chyba ten Mikołaj jednak słucha nas, słuchajcie, czyli jednak warto być grzecznymi, może spóźniony, ale za to jaki cudowny. Także Mikołaj przyszedł dzisiaj do mnie i ma już w środku nową herbatkę, ale o niej zaraz, bo chciałam wam jeszcze powiedzieć o zamienniku prezentu, o którym wam mówiłam. E, napisali mi, że zamiennik będzie wysłany. Nie dość, że wysłali go na drugi dzień, to dzisiaj otrzymam dwa. Dwa zamienniki. Nie jeden, tylko dwa. I w dodatku nie chcą tego pierwszego e, zepsutego e, zestawu, także mam trzy. Ten zestaw, ten zepsuty oczywiście zostawię sobie, e, bo w środku rzeczy są...
Proszę, mama. Twoja skłania. I make it.
Dziękuję. Dobrze, you can say it if you want.
Proszę. Nie, I don't want to. You say it.
You say it then.
What? I make it sconie. Proszę.
Andrzej znowu zrobił e, scones, ale zaraz wam o tym opowiem. E, więc jeden idzie e, dla mnie, jeden idzie dla koleżanki.
A jeden idzie w jedno miejsce, nieważne w jakie, ale idzie. Zapotrzebowanie jest, ale dobra. E, więc pozytywne rzeczy, słuchajcie. E, zobaczcie, Andrzej zrobił na świeżą. E, wczoraj Wam pokazywałam zdjęcie, że robił bułeczki. I to są bułeczki, które w środku mają rodzynki i on sam je robi. I tutaj mamy cottage cream. To jest taka gęsta śmietana i, i dżemik. I to się nakłada właśnie na zmianę. Oczywiście to nie znaczy, że dzisiaj jest zrobione, no to Wam już nie pokażę, e, ponieważ to jest moja kolacja teraz po pracy, więc on już to zrobił, żeby na mnie czekało, a, ale i tak będziemy robić pewnie w weekend, także zobaczycie ten przepis, ale bardzo miło, że takie coś na mnie czeka. Także kolejna miła rzecz. No a teraz słuchajcie, przechodźmy do tych kalendarzy. I will eat after. E, mamy tu kubek, a w kubku mamy herbatę, która pachnie przepięknie, a mianowicie jest to herbata zielona mango z grejpfrutem.
One.
Przepięknie pachnie, naprawdę. Samej zielonej nie lubię, ale, ale takiej e, owocowej. Andre, kury! Próbujemy. Mało jest wyczuwalny grejpfrut, mało jest wyczuwalna... Um, jakby mi ktoś dał tą herbatę, to bym powiedziała, że jest po prostu zielona. Trochę szkoda, bo piękny ma zapach, naprawdę piękny. A jednak no nie czuć tych owoców, ale z drugiej strony jest też smaczniejsza niż zwykła zielona, także coś tam dają te owoce, ale, ale jest okej, jest okej. Nadal jestem fanką tej firmy. E, dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o kawy, mamy Creamy Caramel i Double Chocolate. Jeżeli chodzi o maseczkę, mamy waniliową maseczkę w dwunastce dla Bustera, tylko że on teraz jest zajęty, bo je bułkę. E, mamy kolejnego żółwika, tylko że to jest inny smak, także dam mu później. Nie wiem, gdzie tam te żółwie są, one są gdzieś pochowane, słuchajcie, w pościelach. E, no i zostały teraz kalendarze. Ale jeszcze zapomniałam Wam powiedzieć, jak mi minął dzień. Pierwszy dzień minął mi całkiem sympatycznie, nie mogę narzekać. I w tym tygodniu też mam troszeczkę inaczej, więc moje nastawienie jest inne, bo to jest pierwszy, e, pierwszy tydzień od trzech tygodni, czyli czwarty tydzień się zaczął. Basta out, e, gdzie nie pracuję pięć dni pod rząd, e, ponieważ w czwartek mam paznokcie, nie mogłam zamienić, bo to jest bardzo hot period i idę w piątek do pracy na nadgodziny zamiast w czwartek i potem sobota wolna i od niedzieli jest ostatni tydzień tych nadgodzin. Ale jestem taka trochę sneaky i dzisiaj e, poprosiłam moją menadżerę, menadżerę, <laughs> menadżerkę, żeby zrobiła mi ticketa, e, żebym mogła wyjść w piątek wcześniej o dwie i pół godziny, e, bo zmienili troszeczkę zasady i można wyjść, tylko właśnie trzeba tego ticketa zrobić i będę prawdopodobnie szła do domu o trzeciej trzydzieści, ale jak już zobaczę potwierdzenie, to wtedy się ucieszę, także już też inaczej mi się, wiecie, chce do tej pracy iść. Ale dobra, przechodzimy do dwunastki z Debenhams. Coś bardzo lekkiego.
O, coś co ja bardzo lubię, pędzelek do cieni firmy Sigma, nie znam. I tutaj jest właśnie niby do, do, roz, roz, do blendowania. Różowy pędzelek, jak najbardziej na tak, dziesięć na dziesięć. U mnie, jeżeli chodzi o pędzle, jestem zawsze e, zadowolona. E, Sephora dwunastka, tak pomyślałam, co ja mówię dziesięć na dziesięć. Coś, o, o, serum. A akurat dzisiaj sobie myślałam, słuchajcie, że kończy mi się moje serum ostatnie. E, mam dwa diamenty z Elizabeth Arden, Arden, te malutkie, ale super, mega się cieszę i to jest jeden z moich ulubionych w ogóle produktów z całego kalendarza adwentowego z Sephory, także dziesięć na dziesięć na sto procent tutaj nic dodać, nic ująć. Myślę, że to będzie w ogóle produkt tego dnia, bo wątpię, żeby coś przybiło, chyba że będzie inne serum. W dwunastce mamy coś lekkiego z Glossy Box. Ok, jest to, słuchajcie, eyelash serum, czyli serum do, do rzęs. Bardzo ładne, białe, no niestety ja robię rzęsy albo niestety, także to mi się w ogóle nie przyda. Pójdzie do rozdania, jak wiecie, jeżeli są rzeczy fajne, ale nie dla mnie, tylko do rozdania daję im pół cen, pół ceny, pół, um, pół, pół, pół punktów, także pięć punktów. Także to na pewno już nie będzie moim ulubionym produktem. I w... Na pewno się... A tak. I w dwunastce z... Jaki to jest firma? Look Fantastic. Elemis, czyli kolejna marka. Są trzy marki, które lubię najbardziej. Jest to Fluff, um, Rituals i uwielbiam Elemis. To jeżeli chodzi o pielęgnację. Oczywiście są też marki typu um, Skin Treats, jeżeli chodzi o maseczki, ale takie główne marki, marki pielęgnacyjne, które mnie nigdy nie zawiodły, to są właśnie te. I mamy tutaj Pro Collagen, Cleaning Balm. E, ja to kiedyś miałam, to się po prostu chyba używa do mycia buźki, tak mi się kojarzy, ale jeszcze sobie przeczytam, także super, że produkt Elemis i mamy tutaj dwadzieścia gram, także super, podoba mi się. Sephorka zrobiona, także tak, z tych czterech kalendarzy moim faworytem dzisiaj jest serum. Tutaj nie będę się uwydatniać jakoś i pierdzielić głupot, bo jest naprawdę, naprawdę super. I teraz mamy dwunastkę od mamy, która jest bardzo ciężka dzisiaj, także mnie bardzo ciekawi. O, już widzę, że to coś Joanny będzie znowu. O, uwielbiam, uwielbiam, to jest produkt, który ja już miałam kiedyś, e, chwaliłam wam go i to jest peeling drobnoziarnisty, truskawkowy, pachnie przepięknie. Uwielbiam, uwielbiam, super. Nic dodać, nic ująć. Mama, dobrze, dobrze trafiłaś. I teraz mamy kolejną.
Słuchajcie, aż mi spadliście. Aż mi spadliście. E, no to wpadka. E, przepraszam, że was rzuciłam. I teraz nie wiem, czy ja będę umiała to... E, umiałam, przecież sama to ustawiam, ale w tym samym tym <laughs> chciałam wam tak pokazać. Wszystko mi poleciało. W ogóle widzę, że jestem teraz krzywa. No tak. Dobra, już zostawmy tak. Także mamy tutaj dwunastkę. Już widzę, że to jest więcej niż jedna rzecz. Jest coś, co uwielbiam. Tak, tak czuję, bo widzę niebieskie. O Jezus! O Jezus, potargałam. I zobaczcie, wszystko jest pod kolor. Mamy tutaj maseczkę oczyszczającą. Yy, I mamy śmietankowe, śmietankę do ciała z grejpfrutem i olejem macadamia. Uwielbiam oba produkty, ubóstwiam, cudowne, przepiękne, także dziękuję. Naprawdę super udany dzień kolejny. Zresztą nie miałam jeszcze takiego dnia, słuchajcie, e, żebym powiedziała, że był naprawdę, naprawdę słaby. Oczywiście chodzi mi o kalendarze kupione, nie o kalendarze zrobione przez, przez dziewczyny. Naprawdę nie było takiego, żebym powiedziała, nie, to by była masakra. E, naprawdę uważam, że fajne, udało mi się do, do, dostać te kalendarze kupne. I jestem naprawdę mega zaskoczona w ogóle tym kalendarzem Debenhamsa. I chciałam Wam powiedzieć na, te, na a propos tego kalendarza, widziałam go wczoraj za trzydzieści pięć funtów. E, także wiem, że to już jesteśmy w połowie adwentu, ale nawet żeby sobie uzupełnić swoje kosmetyki, uważam, że warto, bo naprawdę fajne mamy w środku rzeczy. Także jak coś, to spadajcie na stronę e, Debenhams i tam za trzydzieści pięć funtów e, są. Ja dam czterdzieści pięć, to też spoko, ale trzydzieści pięć to jest naprawdę, naprawdę wow, także polecam. No i co? Będę kończyć, słuchajcie, bo powiem Wam szczerze, chcę to zjeść. YouTube'a mam tyle do nadrobienia. E, chcę też maila zaraz napisać do Elfa, bo najpierw mówię, nagram Wam, żeby to się składało, a ja będę pisać sobie do Elfa e, wiadomość. E, no i tyle. Trzymajcie kciuki, żeby reszta tygodnia też dobrze zleciała. Chciałam Was też przeprosić za, za mój wczorajszy vlog, bo to wyszedł serial, a ja tak chciałam krótkie vlogi kręcić. No ale niestety czasem jest tyle do powiedzenia i nie, nie miałam tam gdzie nic ukrócić, bo już też uważam, że jeżeli już coś nagrałam, osoby, które chcą, obejrzą całe, osoby, które nie chcą, przewiną i ja naprawdę się nie obrażam, jeżeli przewijacie tak długie filmy, bo ja to rozumiem, szczególnie w tym okresie, także przewijajmy. Dziękuję Wam, że jesteście i widzimy się jutro. Buziaki, pa pa!